Hej, pamiętacie mnie? Dobra, dla przypomnienia. Mamy tu małe kłopoty. Zaczęło się tutaj w domu moich dziadków. To oni, babcia i dziadek. Geniusz, który przedstawił mnie minimkom. Wiecie, maluchom nie wyższym niż 2 milimetry żyjącym w ogrodzie. To mój tata. Miał spotkanie z Maltazarem, to musiał być niezły szok. A to mama. Jest pokręcona.
Jesteśmy kwita. Dobra?
Ale ma fajnych kumpli. A to księżniczka Selenia. Tak słodka, że każdy chce jej dać buzi. No i Beta, Betamesz, mój kumpel. Trochę mięczak.
Artur!
No i jest on. Maltazar. Podstępem zabrał mi miejsce w świecie ludzi. Teraz ma 2 metry, a ja i moje 2 milimetry musimy przeszkodzić mu w zniszczeniu naszego świata. Przygoda już na nas czeka. A tak, Darkos, syn Maltazara, urządza sobie wielki powrót.
Hej, a dokąd jedziemy?
Kto wygra wojnę dwóch światów? Artur i Minimki, część trzecia, Dwa światy. Wkrótce w kinach.